Jaki wpływ na odbiór marki mają emoji? Zapraszam!
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure.
Komunikacja biznesowa offline różni się nieco od tej, którą wykorzystujemy w świecie wirtualnym. Tworząc treści online, często pozwalamy sobie na większe okazywanie emocji, wykorzystując do tego emoji w celu ubogacenia treści, a tym samym pozytywnego wpłynięcia na naszą grupę docelową. A zatem, czy stosowanie emoji to dobry krok w stronę komunikacji marki? Czy jednak bezpiecznie jest publikować treści bez ich dodawania? Dowiecie się tego z naszego filmu. Zacznijmy zatem od początku. Emoji to nowocześniejsza wersja emotikonów. Innymi słowy, jest to gotowy kolorowy obrazek, który wybieramy podczas tworzenia treści z bogatych zasobów ikon. Określenie emotikony pochodzi od połączenia ikon z emocjami, które powstają po odpowiednim dopasowaniu ze sobą znaków interpunkcyjnych, liter oraz cyfr. W zasobach wszelkich platform czy aplikacji mamy do wyboru aż 8 grup emoji. Są to m.in. ludzie i miny, zwierzęta i natura, jedzenie i napoje, podróże i miejsca, przedmioty, flagi, symbole oraz aktywność. Jak odbierane są emoji stosowane w komunikacji marki? Na początku, gdy firmy rozpoczynały swoją działalność w mediach społecznościowych, stosowanie emoji nie było aż tak bardzo popularne jak w obecnym czasie. Zapewne wpływ ma na to fakt, że aktualnie mamy przesyt codziennych treści i publikacje bez tak zwanych uzupełniaczy nie zwrócą uwagi odbiorcy. Wielu przedstawicieli marek uważa, że emoji zarezerwowane są tylko i wyłącznie dla lifestyle'owych firm. Mimo to coraz częściej możemy zauważyć stosowanie ich również w komunikacji bardziej poważniejszych instytucji. Aż 92% użytkowników internetu używa emoji w swoich publikacjach, w tym również profile firmowe. Co mówią statystyki? Według nich, dodając do treści na Facebooku odpowiednie emoji, możemy zwiększyć zainteresowanie postem aż o 57%. Podobne badanie zostało przeprowadzone również na Twitterze, dając wynik o 25% wyższy w porównaniu do treści bez emoji. Stosowanie emotek zwiększa więc zainteresowanie przedsiębiorstwem i wpływa na wzrost zaangażowania odbiorców. Podsumowując, podczas tworzenia komunikacji biznesowej warto korzystać z emoji. Pamiętaj jednak, aby dostosować je odpowiednio do specyfiki Twojej branży oraz treści. Pamiętaj również, że emoji świetnie sprawdzą się na Facebooku, Twitterze czy Instagramie, jednak na LinkedInie już niekoniecznie. To tyle na dziś, a po więcej ciekawych informacji zapraszam na nasze kanały społecznościowe oraz stronę www.